Chodź tu, ptysiu. W ogóle musimy dla niego imię znaleźć, nie? No patrzcie, jaki to jest słodziak. W ogóle totalnie nieszkodliwy, nie? Dzień dobry widzowie lub dobry wieczór, jeśli oglądacie to wieczorem. Dzisiejszy odcinek będzie o skorpionach, tak, o tych dziwnych, opancerzonych od stóp do głów, w sumie od kleszczy do ogona, stworzeniach, których niektórzy się boją, inni się nimi fascynują. Ja należę do tej drugiej grupy i dzisiejszym filmem postaram się udowodnić wam, że skorpiony wcale nie są takie straszne, na jakie wyglądają. Na początek... <coughs> O Jezus! Ale najpierw ogłoszenie. Ale mi oczy załzawiły. Nie zapomnijcie, że na moim sklepie od niedawna można kupić takie oto ciuchy z wzorem oczu skakunów, czyli tych takich kumatych pajączków, które skaczą i ogólnie są urocze. I tyle z ogłoszeń. Wracamy do skorpionów. No to co my dzisiaj mamy do roboty związanego ze skorpionami? Ano mamy, bo w tym oto pojemniku znajduje się wielki czarny skorpion, czyli tak, to jest uosobienie wszystkich tych skorpionów. On jest w ogóle śmieszny, bo jest taki o, o, lubi się denerwować. Także ten skorpion wyląduje w swoim nowym domu, a nowy dom ma już przyszykowany tutaj, właśnie w tym terrarium. Mm, może żeby... Jak to wydupcę zaraz, to będzie. Okej. Zrobimy jeszcze tak, żeby było jaśniej. O. Także nowy dom skorpiona będzie wyglądał tak. Tu trzeba jeszcze go trochę podlać, bo one mają taką tendencję, że lubią, jeżeli jest bardziej wilgotno, aniżeli bardziej sucho. Tak. Nagrywa się, nagrywa się, dobrze. Teraz jeszcze przygotujemy po prostu terrarium, czyli na bezczela wlewam wodę. I tyle. No dobrze, to teraz przechodząc do skorpionów. Skorpionów jako zwierząt samych w sobie myślę, że nie trzeba wam przedstawiać. Każdy wie, jak wygląda skorpion, nawet dziecko. Każdy wie, że skorpiony mają te swoje szczypce w cudzysłowie, mają ten ogon w cudzysłowie, no i generalnie wyglądają dosyć strasznie. Jako przykład skorpiona, i w sumie jest to jedyny skorpion, jakiego aktualnie posiadam, mam to cudo, które kupiłem względnie niedawno. Weźmiemy je sobie tak, hops, to na bok. E, jeszcze wiecie co, jeszcze GoPro ustawimy, żeby on nam tutaj tylko nie szedł. Mam nadzieję, że nie. O, jaki kolega. Widzieliście, jaki zawadiaka? To jest, moi drodzy, jedyny skorpion, jakiego aktualnie mam i jest to heterometrus spinifer, czyli tak po polsku jakby to mówić, to jest to skorpion olbrzymi leśny i to jest jeden z tych skorpionów, które są uważane za słabo jadowite, czyli można to poznać po tym, że są wielkie, czarne, mają takie potężne kleszcze, którymi miażdżą ofiary i przez to nie potrzebują silnego jadu. Kurczę, on się tutaj tak nastawia bojowo do mnie. Ej, słuchajcie, aż mu kropelka jadu poszła z kolca jadowego. Wezmę obiektyw makro i to nagrać spróbuję. No tylko że sobie nie idź, nie idź, nie idź, nie idź. No czajcie to. Normalnie kropla jadu na końcu tego kolca jadowego. W sumie takiego ujęcia jeszcze mi się nigdy nie udało nagrać, no ale fajnie.
Ale petarda, dobra. Jak zbudowany jest skorpion? No skorpion zbudowany jest tak, jak przystało na pajęczaka, tylko że ma takich jakby trochę dodatkowych elementów. Ogólnie ciało skorpiona składa się, tak jak ciało innych pajęczaków, z w sumie dwóch części, chociaż u skorpionów można by wyróżnić trzy części. Jest to prosoma, czyli przód ciała, mezosoma, czyli środek ciała i tutaj mam na myśli ten segmentowany jakby odwłok. No i jest jeszcze metasoma, a metasoma to jest właśnie ten ogon, który jest zawinięty do góry i metasoma jest zakończona czymś, co się nazywa telson, czyli tym takim zgrubieniem, na końcu którego znajduje się kolec jadowy, z którego wypuszcza jad. Czekajcie, ja sobie go tak wezmę. O. Oprócz tego do budowy skorpiona przyczyniają się jeszcze inne elementy i są to odnóża. Jak wiemy, pajęczaki mają odnóży par sześć, czyli mamy tutaj cztery pary odnóży krocznych, którymi on sobie tupta. Mamy parę nogogłaszczek, która u skorpionów przekształciła się w kleszcze, czyli właśnie w te potężne tak zwane szczypce, którymi albo miażdżą ofiary, albo przytrzymują ofiary.
No i jeszcze mamy parę szczękoczułków.
Które w tym przypadku, czyli w przypadku skorpionów, nie wydzielają jadu i one mają formę takich maleńkich szczypiec. No i to jest ostatnia para odnóży gębowych, jakie mamy u skorpionów. No i tym samym mamy właśnie dwanaście sztuk, tak? Czyli cztery pary odnóży krocznych, para nogogłaszczek, para szczękoczułków. Skorpion jest właśnie tak zbudowany i... A tutaj widać mu fajnie te pektyny. Słuchajcie, oprócz tego w ogóle skorpion ma coś, czego na przykład pająki nie posiadają, a co jest według mnie strasznie ciekawe. On na spodzie ciała ma takie jakby grzebyki. To się nazywają pektyny, o ile pamiętam. I skorpion ma jedną parę tych pektyn i po tych pektynach można nie dość, że rozpoznać płeć skorpiona, to jeszcze można rozpoznać konkretny gatunek. Więc są to takie dosyć ciekawe wyrostki, które pomagają skorpionowi na przykład rozpoznawać temperaturę czy wilgotność podłoża. Więc to są takie trochę sonary, radary, no jak zwał, tak zwał, ale one generalnie pomagają skorpionowi orientować się w otoczeniu, no bo skorpiony jako same w sobie, mimo że posiadają cztery pary oczu, chociaż niektóre gatunki nie posiadają oczu wcale, bo jest kilka rodzin skorpionów, które żyją sobie na przykład w jaskiniach, no i takie skorpiony nie posiadają oczu, bo im są niepotrzebne, bo w jaskini jest ciągle ciemno. No ale ten na przykład posiada cztery pary oczu, czyli jedną parę takich dużych i trzy pary mniejszych oczu i one w sumie nie pomagają jakoś super widzieć, bo skorpiony też są praktycznie ślepe, one polegają głównie na dotyku mimo wszystko. No i na drganiach powietrza też, tak? Podejrzewam, że no, jak się dmuchnie, to on się od razu obrusza, więc drgania powietrza na pewno. No i tak to jest ze skorpionami. Jak widzicie, ja sobie z nim tutaj poczyniam i tak trochę go bezczelnie łapię za ten ogon, ale to tylko dlatego, że mniej więcej wiem, że mogę go tak złapać, że po pierwsze go nie uszkodzę, bo to jest najważniejsze dla mnie, tak, żeby ten skorpion był cały, zdrowy i nieuszkodzony. No i po drugie, on potrafi się co prawda czasem odwinąć, ale raczej tego nie robi. No i przede wszystkim tutaj uważam, żeby mnie nie szczypnął tymi swoimi kleszczami, bo skorpiony właśnie takie duże, czarne, typu na przykład rodzaj Pandinus, do którego należy chyba najbardziej znany skorpion na świecie, czyli, czyli skorpion cesarski, rodzaj heterometrus, czyli ten, rodzaj Javanimetrus, Gigantometrus i inne metrusy.
One mają niesamowitą siłę w tych kleszczach i naprawdę jak zacisną na palcu, no to to działa mniej więcej jak imadło, więc nie polecam dać się yy, dziabnąć, a miałem taką przyjemną nieprzyjemność i raz mi się zdarzyło, że on mnie tak trochę uszczypnął. No nie było to nic przyjemnego, ale też z drugiej strony no nie zmiażdżył mi palca, więc luz. Ciekawe, jak to się nagra na tym GoPro, jestem ciekaw. To teraz przejdziemy do pewnego stwierdzenia, do pewnej historii yy, i do pewnego takiego swoją drogą mitu, nie mitu, który krąży na temat skorpionów. Wielu ludzi sądzi, że zawsze, ale to zawsze jest tak, że jeżeli skorpion, taki na przykład jak ten, ma duże, potężne, bardzo silnie potrafiące się zacisnąć kleszcze, to taki skorpion potencjalnie będzie słabo jadowity. Natomiast jeżeli skorpion ma małe kleszcze, którymi nie miałby siły przytrzymać na przykład dużej ofiary, dodatkowo jeżeli ma gruby odwłok, no to taki skorpion będzie silnie jadowity. I to jest taka logika, taka zasada, która w zasadzie ma jakieś tam uzasadnienie i bardzo często się sprawdza, ale nie sprawdza się zawsze. Zawsze, ale to zawsze w świecie zwierząt trafi się jakiś wyjątek od reguły i nie inaczej jest w przypadku skorpionów. I tutaj jako przykład pasujący do tej historyjki przytoczę chociażby skorpiony należące do słynnej rodziny Buthidae. Rodzina Buthidae to jest rodzina skorpionów często pustynnych i zazwyczaj dość silnie jadowitych, z których wiele, wiele gatunków znajduje się w Polsce na tak zwanej liście zwierząt zabronionych, czyli w pewnym rozporządzeniu, które zakazuje obrotem i zakazuje handlem niektórymi gatunkami, które są potencjalnie niebezpieczne dla zdrowia człowieka. No i właśnie wiele skorpionów z rodziny Buthidae trafiło na tę listę, ponieważ są po prostu cholernie jadowite. I u rodziny Buthidae rzeczywiście ta zasada się sprawdza. Mamy skorpiona, który ma gruby odwłok, ma bardzo zazwyczaj cieniutkie kleszcze, no i możemy przypuszczać, że taki skorpion jest potężnie jadowity, że zawiera jad, który może stanowić zagrożenie dla zdrowia lub życia człowieka. Taki skorpion, no widzimy, ma potężne kleszcze, więc możemy zakładać, że jad ma słaby i to też się sprawdza. Ale jest na przykład taki rodzaj skorpionów jak Hemiscorpius i one występują na Bliskim Wschodzie, na przykład w Iranie, i te skorpiony mają cechy obu tych grup, czyli mają dosyć grube nogogłaszczki, czyli właśnie te kleszcze, i mają dosyć cieniutki odwłok. No i kurczę, co z takim skorpionem zrobić? Yy, nie wiadomo, jakbym nie znał tych skorpionów, to bym powiedział, że one raczej mają jad słaby. I bardzo, ale to bardzo można się zdziwić, bo jeden z gatunków tych skorpionów właśnie z rodzaju Hemiscorpius, a konkretnie to jest... Kurczę, mam tam napisane. Hemiscorpius lepturus, właśnie. Hemiscorpius lepturus, on występuje między innymi w Iranie. I jak się okazuje, taki skorpion może być zabójczy dla człowieka. Więc ta zasada, owszem, w większości przypadków się sprawdza, w większości przypadków można ją stosować, ale nie zawsze i jakiś tam wyjątek od reguły też można znaleźć. Ała! O matko, moje nogi, ale się zasiedziałem.
Chodź tu, ptysiu, w ogóle musimy dla niego imię znaleźć, nie? No patrzcie, jaki to jest słodziak. Totalnie nieszkodliwy, nie? Jeszcze w ogóle zaraz go nakarmimy, bo one bardzo fajnie jedzą. Tu kiedyś wam pokazywałem fragment takiego posiłku skorpiona. One po prostu bezczelnie rozcinają i rozrywają swoją ofiarę, także cud miód. Z tym, że ja myślę, że na cele karmienia to najpierw jeszcze wrzucimy go do tego pojemnika, bo po prostu tutaj będzie dużo łatwiej mi nagrać ten cały jego proces spożywania, a dopiero później wrzucimy go do jego docelowego terrarium. Co wy na to? Taki jest plan, tak robimy. Kurczę, za późno włączyłem nagrywanie, no. No dobrze, udało się go nakarmić jakoś, tylko że on zaczął tuptać i chyba czas zrobić coś po prostu, mm, nazwijmy to bezczelnego i wziąć go po prostu, przesadzić z żarciem w gębie do tego nowego terrarium i już dać mu spokój, żeby on sobie, wiecie, skonsumował to na spokojnie, no bo już nie chcę go trzymać w tym pojemniku, on jest za mały na niego, będzie miał sobie tutaj terrarium, tam wiecie, ma wielką kryjówę, także raj dla dusz, więc robimy teraz tak i cyk, proszę bardzo. I skorpion w nowym domu, on podejrzewam, że tam się, wiecie, skryje, no chyba że będzie chciał wyłazić, tak też może być. No, ale myślę, że se chłop poradzi. Albo dziewczynka, bo w sumie nie wiem, jaki to jest osobnik, płeć. Nie no, fajny jest. O, o, o. No. Czy znajdzie kryjówę? Myślę, że tak. No pewnie, że znalazł. Szybko poszło, panie. Elegancko, proszę. No i to jest jego teraz nowy dom.
No i to, moi drodzy, byłoby na tyle, jeśli chodzi o skorpiony. Dajcie znać, co sądzicie o tych fascynujących stworzeniach, czy na przykład chcielibyście mieć takiego yy, skorpiona w domciu, czy raczej pozostaniecie przy zwierzakach futrzanych typu chomiki, koty i psy. Według mnie jest to świetne zwierzę do obserwacji, no oczywiście skryte, bo skryte, no bo taki mają tryb życia, ale mimo wszystko zawsze jak ktokolwiek przychodzi do mnie i zobaczy takiego wielkiego bydlaka, e, jakkolwiek źle to nie zabrzmi, to po prostu ten skorpion robi wrażenie, mnie też to fascynuje, także uważam, że jest to świetne zwierzątko. To tyle, dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Hej! I on też pozdrawia. I...
To był poniekąd wyjątkowy odcinek, bo nic się nie zesrało ani na mnie, ani na stół, ani na podłogę, ani na otoczenie, ani na aparat. Dobrze, dobrze, no fajnie. Zobaczymy, ile uda się utrzymać taką passę.